W ponad siedemdziesięcioletniej historii Formuły jeden jednostki napędowe zmieniały się wielokrotnie. Jako jeden z najważniejszych elementów bolidu, zazwyczaj to one decydowały o zwycięstwie i porażce konkretnego zespołu. Jakich silników używano na przestrzeni całej historii Formuły jeden? Zapraszam na materiał o ewolucji jednostek napędowych w królowej sportów motorowych. Pierwszym okresem, o którym będziemy mówić, są lata tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. Na samym początku istnienia Formuły jeden według regulacji technicznych do użytku były dopuszczone dwa typy jednostek napędowych. Można było użyć silnika wolnossącego, który mógł mieć maksymalnie cztery i pół litra pojemności, albo można było wykorzystać silnik doładowany, który mógł mieć maksymalnie półtora litra pojemności. Ilość cylindrów nie była natomiast w żaden sposób regulowana, więc można było zbudować silnik z czterema, ośmioma, a nawet szesnastoma cylindrami. I taki silnik na przykład w tym okresie zbudował zespół B R M. V szesnaście pojemności półtora litra niestety nie sprawdziła się w Formule jeden, a więcej o tym silniku możecie dowiedzieć się z odcinka, który kilka miesięcy temu pojawił się na moim kanale, czyli o czterech najdziwniejszych silnikach, jakie w historii Formuły jeden wykorzystano. Link do tego materiału macie na górze. Tymczasem, e, powiedzmy sobie o jednostce, która zdominowała pierwsze dwa sezony w Formule jeden, a był to rzędowy ośmiocylindrowy silnik Alfy Romeo doładowany o pojemności właśnie półtora litra. Jednostka generowała około trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych i zdecydowanie zdominowała pierwsze dwa lata rywalizacji. Po zaledwie dwóch sezonach trzeba było nieco zmienić przepisy, ponieważ ze sportu odeszło kilka ekip, w tym właśnie dominująca Alfa Romeo, i po prostu nie było komu ścigać się w Formule jeden. Wobec tego władze sportu zdecydowały, że w latach pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt trzy mistrzostwa będą rozgrywane według przepisów Formuły dwa. Lata pięćdziesiąt dwa pięćdziesiąt trzy zostały zdominowane przez bolid Ferrari pięćset, zbudowany właśnie według przepisów Formuły dwa, w którym to Ascari sięgnął po dwa tytuły mistrzowskie. Bolid był napędzany rzędową czwórką o pojemności dwóch litrów, która generowała około sto siedemdziesiąt koni mechanicznych. Aby przyciągnąć więcej zespołów do Formuły jeden i aby nie trzeba było nadal rozgrywać mistrzostw zgodnie z przepisami Formuły dwa, na sezon tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery zmieniono regulamin techniczny.
Nadal dopuszczano do użytku dwa typy silników, jednak znacząco ograniczono ich maksymalną pojemność. Jeżeli zespół chciał wykorzystać silnik wolno ssący, to od teraz mógł on mieć maksymalnie dwa i pół litra pojemności. Natomiast ekipa, która decydowała się zbudować silnik doładowany, mogła zastosować jednostkę napędową o maksymalnej pojemności zaledwie zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra. Co ciekawe, od sezonu tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego, odkąd wprowadzono te przepisy, żaden zespół nie zdecydował się na zbudowanie doładowanego silnika, wszyscy jeździli na wolno ssących. W latach obowiązywania takich właśnie przepisów, czyli w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego, zbudowano dwa silniki, o których zdecydowanie wa- warto tutaj wspomnieć. Pierwszym z nich jest silnik montowany w Maserati dwieście pięćdziesiąt F, który pomógł Fangio wygrać tytuły w latach pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt siedem. Była to dwuipółlitrowa rzędowa szóstka, która w pięćdziesiątym czwartym roku generowała dwieście dwadzieścia koni mechanicznych, a w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym już dwieście siedemdziesiąt koni mechanicznych. Drugim niezwykle istotnym dla tego okresu w Formule jeden silnikiem jest silnik Coventry Climax. Silnik ten odegrał kluczową rolę w małej rewolucji, do jakiej doszło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym i tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy to w samochodach zespołu Cooper postanowiono przenieść jednostkę napędową z przodu na tył, co okazało się niezwykle efektywnym rozwiązaniem. Silnik Coventry Climax był rzędową czwórką o pojemności dwa i pół litra i dał on Jackowi Brabhamowi w latach pięćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt dwa tytuły mistrza świata. Mówiąc o latach pięćdziesiątych, nie można nie wspomnieć o Mercedesie W sto dziewięćdziesiąt sześć, który dał Juanowi Manuelowi Fangio tytuły mistrzowskie w roku pięćdziesiątym czwartym i pięćdziesiątym piątym. A jednym z najważniejszych elementów, który się do tego przyczynił, była właśnie jednostka napędowa, która znacząco wyprzedzała swoje czasy. Silnik o oznaczeniu M sto dziewięćdziesiąt sześć wyróżniał się z dwóch powodów. Był to pierwszy w historii silnik zamontowany w samochodzie, który był wyposażony w rozrząd desmodromiczny. Typ rozrządu, w którym do sterowania pracą zaworów używa się krzywek otwierających i zamykających zawory, a nie sprężyn. Na dodatek jednostka M sto dziewięćdziesiąt sześć była pierwszym silnikiem wyposażonym w bezpośredni wtrysk paliwa, który został zaadoptowany z silników lotniczych. Jednostka była rzędową ósemką o pojemności dwa i pół litra i generowała około dwieście sześćdziesiąt koni mechanicznych.
Na sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy po raz kolejny zmieniono przepisy, zmniejszając maksymalną dozwoloną pojemność silników wolnossących i od tej pory mogły one mieć maksymalnie półtora litra pojemności. Po zmianie przepisów w stawce dominowały dwa typy silnika. Półtora litrowe rzędowe czwórki i półtora litrowe V osiem. Jedynymi wyjątkami były bolidy Ferrari, w których montowano półtora litrowe V sześć oraz bolidy Porsche, które w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym i sześćdziesiątym drugim roku były wyposażone w silnik typu Boxer i w samochodach tych można było znaleźć zarówno czterocylindrowego Boxera, jak również w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku ośmiocylindrowego. Co ciekawe, z początku bolidy wyposażone w nowe półtoralitrowe silniki były dużo wolniejsze od swoich poprzedników. Dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku moc tych jednostek napędowych wzrosła na tyle, że kierowcy zaczęli poprawiać swoje czasy uzyskiwane chociażby w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym czy tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku F I A postanowiła zmienić przepisy tak, aby bolidy Formuły jeden stały się szybsze, a było to podyktowane tym, że samochody sportowe, takie jak na przykład te startujące w wyścigach długodystansowych, osiągały wtedy porównywalne czasy do bolidów Formuły jeden. Aby zwiększyć prędkości samochodów w-, wystawianych w Królowej Sportów Motorowych, zmieniono przepisy silnikowe. Zgodnie z nowymi przepisami silnik wolno ssący mógł mieć maksymalnie trzy litry pojemności, a silnik doładowany mógł dysponować pojemnością na poziomie półtora litra. Po zmianie regulacji na sezon tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty siódmy firma Cosworth we współpracy z Fordem zbudowała dla Lotusa nowy silnik oznaczony jako Ford Cosworth D F V. Była to trzylitrowa V osiem, która zadebiutowała jako ogromny sukces w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. Silnik nie tylko był bardzo mocny, ale również wytrzymały, lekki i przede wszystkim tani. Bardzo szybko okazało się, że każdy zespół chciał w swoim samochodzie zamontować Forda Coswortha D F V. Dla przykładu, w sezonie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim jedynymi zespołami, które nie używały Forda Coswortha D F V, były Ferrari, które używało wtedy płaskiej dwunastki, B R M, który używał trzylitrowej V dwunastki oraz mały i słaby zespół Tekno, który używał płaskiej dwunastki. Ford Cosworth D F V jest zdecydowanie jednym z najbardziej dominujących silników w historii Formuły jeden. W sumie bolidy wyposażone w tą jednostkę napędową wygrały sto pięćdziesiąt pięć wyścigów, a aż dwunastu kierowców właśnie temu silnikowi zawdzięcza tytuł Mistrza Świata.
Pomimo że trzylitrowe V osiem od Coswortha były używane przez różne zespoły aż do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, to w międzyczasie, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym w Formule jeden nastąpiła rewolucja silnikowa. Po raz pierwszy w bolidzie Formuły jeden zastosowano silnik turbodoładowany, a bolid z takim właśnie silnikiem wystawił zespół Renault. Półtora litrowa turbodoładowana V sześć z początku była silnikiem bardzo problematycznym. Psuła się bardzo często, miała bardzo niską wytrzymałość i zespół Renault z początku był raczej pośmiewiskiem. Z czasem jednak dopracowywali oni technologię swojego silnika i już po kilku latach okazało się, że jednostka napędowa Renault jest bardzo konkurencyjna. Na początku lat osiemdziesiątych inne zespoły dostrzegły ten potencjał i również rozpoczęły pracę nad silnikami turbodoładowanymi. Najmocniejsze jednostki potrafiły osiągać nawet tysiąc pięćset koni mechanicznych w trybie kwalifikacyjnym. Były tak potężne, że F I A postanowiła na pewnym etapie je ograniczyć, mając na względzie bezpieczeństwo zawodników. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku ograniczono maksymalną pojemność, jeżeli chodzi o zbiornik paliwa bolidu Formuły jeden, do dwustu dwudziestu litrów, a dwa lata później do stu dziewięćdziesięciu pięciu litrów. Co oczywiście wymusiło na producentach skręcenie swoich silników tak, aby zmniejszyć spalanie. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym F I A ograniczyła ciśnienie doładowania do maksimum czterech barów. Ograniczenia te spowodowały, że silniki straciły na mocy i w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym rozwijały około sześćset siedemset koni mechanicznych. Era turbo w Formule jeden, która trwała od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, zakończyła się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Po tym sezonie F I A całkowicie zakazała używania silników turbodoładowanych. Mówiąc o erze turbo w Formule jeden, warto wspomnieć o silniku B M W M dwanaście, którego używał między innymi zespół Brabham. Silnik ten dał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku mistrzostwo Nelsonowi Piquetowi i był to pierwszy tytuł mistrza świata w Formule jeden wywalczony przy użyciu turbodoładowanego silnika. Jednocześnie był to jeden z najmocniejszych silników, jaki widziała Formuła jeden. Według różnych źródeł, jakie można odnaleźć w internecie, inżynierowie B M W twierdzili, że przy maksymalnym ciśnieniu doładowania ich silnik może osiągnąć nawet tysiąc sześćset koni mechanicznych, czego niestety nigdy nie udało się zmierzyć, ponieważ hamownia, której używała firma B M W, nie była w stanie zmierzyć mocy wyższej niż tysiąc dwieście osiemdziesiąt koni.
Na sezon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty zakazano używania silników turbodoładowanych. Przepisy pozwalały jedynie na używanie silników wolnossących o maksymalnej pojemności trzy i pół litra. Ta era, która trwała od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, została zdominowana na początku przez McLarena, później także przez Williamsa. McLaren ścigał się w tych czasach ze świetnym silnikiem V dziesięć od Hondy, natomiast Williams używał V dziesięć firmy Renault. Co ciekawe, po dwóch latach stosowania V dziesięć Honda na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy postanowiła przygotować dla McLarena silnik w układzie V dwanaście. Nie do końca znane są przyczyny takiego podejścia Hondy, ważny jest jednak fakt, że silnik okazał się być sukcesem i dał Ayrtonowi Sennie mistrzostwo w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Był to także jedyny silnik w układzie V dwanaście w całej historii Formuły jeden, który dał kierowcy tytuł Mistrza Świata. Silniki, jakich w tym okresie używano, to były V dziesięć, V osiem oraz V dwanaście, natomiast były zespoły, które eksperymentowały w tej kwestii i takim zespołem była między innymi ekipa Life, która przygotowała absolutnie tragiczny, słaby, ciężki i niewydajny silnik W dwanaście o pojemności trzy i pół litra. A historię tego silnika możecie, e, dokładnie poznać z odcinka o pięciu najbardziej niesamowitych silnikach, jakie wykorzystano w historii Formuły jeden. U góry macie, e, odsyłacz do tego filmu, który kilka miesięcy temu pojawił się na moim kanale. Pod koniec tej epoki i silników trzy i pół litrowych najmocniejszym była zdecydowanie jednostka V dwanaście Ferrari, która wyciskała nawet osiemset pięćdziesiąt koni mechanicznych. Do dziś jest to najmocniejszy wolnossący silnik typu V dwanaście, jakiego kiedykolwiek użyto w Formule jeden. Na sezon tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty postanowiono ograniczyć moc samochodów i w tym celu zmieniono przepisy silnikowe. Zgodnie z nowymi regulacjami zespoły mogły używać silników o maksymalnej pojemności wynoszącej trzy litry. Z początku silniki te osiągały około sześciuset siedemdziesięciu do siedmiuset koni mechanicznych, natomiast wraz z kolejnymi sezonami były mocno udoskonalane i ich moc się zwiększała. Ponownie przepisy nie ograniczały w żaden sposób ilości cylindrów i w bolidach mogliśmy zobaczyć zarówno V osiem, jak i V dziesięć.
Szybko okazało się, że to silniki w układzie V dziesięć zapewniają najlepsze osiągi i od sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem już tylko taki układ silnika, trzylitrowe V dziesięć, można było zobaczyć w Formule jeden. Pod koniec tej epoki w dwa tysiące piątym roku silniki przekraczały już moc dziewięciuset koni mechanicznych. W dwa tysiące szóstym roku po raz kolejny nadeszły zmiany w kwestii wykorzystywanych silników i rozpoczęła się nowa era w Formule jeden. Era, w której wykorzystywano wolnossące V osiem o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra. Co ciekawe, sezon dwa tysiące szósty był tym, w którym silniki osiągały największą liczbę obrotów na minutę w historii i potrafiły osiągać nawet dwadzieścia tysięcy. Na rok dwa tysiące siódmy natomiast już liczbę obrotów na minutę ograniczono do maksymalnie dziewiętnastu tysięcy. Jako ciekawostkę można dodać, że mimo iż przepisy pozwalały na wykorzystywanie jedynie V osiem o pojemności dwa przecinek cztery litra, to zespół Toro Rosso w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące siódmym nie był w stanie zorganizować sobie takiego silnika i dostali oni pozwolenie na używanie starszej V dziesięć, jednak z nałożonym ogranicznikiem maksymalnych obrotów na minutę. W roku dwa tysiące dziewiątym w silnikach pojawił się system K E R S, system odzyskiwania energii kinetycznej, który pozwalał na zwiększenie mocy silnika przez kilka sekund na okrążeniu. Dokładną historię tego systemu możecie usłyszeć na jednym z moich odcinków, do którego bardzo serdecznie zapraszam. Mimo że producenci nie podawali dokładnych informacji na ten temat, to szacunki wskazują, że silniki V osiem dwa przecinek cztery litra w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego, czyli pod koniec okresu ich używania, osiągały mniej więcej siedemset osiemset koni mechanicznych. Sezon dwa tysiące czternasty to ostatnia rewolucja silnikowa w Formule jeden, która przyniosła nam jednostki hybrydowe V sześć o pojemności jeden przecinek sześć litra, które używane są do dziś. Jednostka spalinowa jest wspomagana przez dwa systemy M G U K i M G U H, które odzyskują energię cieplną i kinetyczną wytwarzaną podczas jazdy bolidem a następnie zamieniają ją w energię elektryczną, która jest magazynowana w baterii i wykorzystywana w trakcie jazdy do zwiększenia mocy jednostki napędowej. Od dwa tysiące czternastego roku, od momentu ich wprowadzenia, silniki hybrydowe V sześć jeden sześć Turbo były oczywiście rozwijane, ich moc stale się podnosiła. Według szacunków aktualnie silniki te osiągają około tysiąca koni mechanicznych, natomiast trzeba tutaj zaznaczyć, że rozwój tych jednostek napędowych został zamrożony w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Era hybrydowa w Formule jeden została w większości zdominowana przez kapitalną jednostkę Mercedesa. Silnik o oznaczeniu P U sto sześć A i jego późniejsze ewolucje pozwolił Mercedesowi zdominować rywalizację w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego i dał Lewisowi Hamiltonowi w sumie pięć tytułów Mistrza Świata. Natomiast warto tutaj dodać taką ciekawostkę, że silnik V sześć jeden sześć Turbo wyjęty wprost z bolidu Formuły jeden został zamontowany w drogowym supersamochodzie Mercedesa o nazwie A M G One. I według informacji producenta silnik w tym samochodzie generuje tysiąc sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne. Silniki V sześć jeden sześć Turbo hybrydowe nie przypadły niestety do gustu kibicom Formuły jeden i zdecydowanie są najgorzej brzmiącymi silnikami w całej historii. W roku dwa tysiące dwudziestym szóstym czeka nas kolejna rewolucja silnikowa. Formuła jeden pozostanie przy układzie V sześć jeden sześć Turbo, ale zmieni się ilość mocy, jaka jest generowana przez jednostkę elektryczną i przez jednostkę spalinową. Układ hybrydowy pozbędzie się systemu M G U H, zostanie już tylko M G U K, natomiast zwiększony zostanie udział energii elektrycznej, ponieważ od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku układ M G U K ma generować aż czterysta siedemdziesiąt pięć koni mechanicznych, natomiast silnik spalinowy jedynie pięćset czterdzieści pięć koni mechanicznych, a całkowita moc systemowa ma wynosić około tysiąc dwadzieścia koni mechanicznych. I to tyle w tym materiale. Dajcie znać, czy podobał Wam się odcinek. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, zapraszam Was na mój profil na Patronite. Do kolejnego wyścigu w Las Vegas jeszcze troszkę czasu, ale w międzyczasie na pewno pojawi się na moim kanale jeszcze sporo ciekawych, interesujących materiałów. Także koniecznie go obserwujcie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.